Dzisiaj jesteśmy na Podkarpaciu i już za chwilę poznamy turystyczne atrakcje Dukli. Wyruszymy na górski szlak, by odkryć kilka tajemnic związanych z najwyższym szczytem Beskidu Dukielskiego. Przy okazji wyjaśnimy, skąd wzięła się Dukla w nazwach czeskich i słowackich klubów sportowych. W okolice Dukli najszybciej i najprościej dotrzeć jadąc od autostrady A4 w stronę Krosna, a następnie drogą krajową nr 19, która prowadzi do przejścia granicznego ze Słowacją w Barwinku. Do centrum miasta wjeżdżamy Aleją Akacjową, a dokładniej Aleją Robinii Akacjowej, która znajduje się na terenie miejscowości Dukla i Zboiska. Aleja powstała w pierwszej połowie XIX wieku i liczy 247 drzew wyłącznie jednego gatunku, robinii akacjowej. Ze względu na wartości historyczne, krajobrazowe i przestrzenne w 2013 roku aleję wpisano do rejestru zabytków. Dukla położona jest w środkowej części Beskidu Niskiego, w dolinie rzeki Jasiołka. Naszą wizytę w tym mieście rozpoczynamy od punktu transgranicznej informacji turystycznej, gdzie obsługa udziela cennych wskazówek na temat okolicznych atrakcji. Turyści mogą pobrać mapy i przewodniki, które ułatwią im poruszanie się po gminie Dukla. Tutaj także rozpoczyna się i kończy ścieżka historyczno-przyrodnicza po Dukli, obejmująca atrakcje architektoniczno-przyrodnicze. Co ciekawe, przed budynkiem, w którym mieści się informacja, znajduje się budka nietelefoniczna dukielska, która pełni rolę przewodnika podpowiadacza. Można w niej wysłuchać opisy do 16 przystanków ścieżki w trzech językach: polskim, angielskim i słowackim. Pierwsza lokacja Dukli była w 1353 roku, a najstarsza wzmianka o tym miejscu pochodzi z 1366 roku. Kilkanaście lat później, w 1380 roku, Dukla otrzymała prawa miejskie. Od czasów swego powstania aż do wybuchu II wojny światowej była miastem prywatnym. Dukla rozwijała się dzięki korzystnemu położeniu przy trakcie handlowym z Polski na Węgry na szlaku winnym. Rynek wraz z otoczeniem zachował dawny układ urbanistyczny miasta. Na środku znajduje się ratusz z początku XVII wieku. W trakcie zwiedzania miasta możemy zobaczyć jedyne zachowane ruiny komory celnej w Polsce. Dukielska komora celna powstała przy szlaku handlowym na przełomie XVI i XVII wieku.
Gmina Dukla znana jest z miejsc sakralnych. Najcenniejszy zabytek miasta stanowi kościół parafialny pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny, wzniesiony w XVIII wieku. Znajduje się tutaj także dukielski zespół kościelno-klasztorny ojców Bernardynów, stanowiący główny ośrodek kultu świętego Jana z Dukli, zakonnika bernardyńskiej prowincji z XV wieku. Murowany kościół i klasztor zbudowano w drugiej połowie XVIII wieku. Wyposażenie wnętrza świątyni jest późnobarokowe i neorenesansowe. Na uwagę zasługują zwłaszcza polichromie. W prawej nawie znajduje się kaplica, w której umieszczone są relikwie świętego Jana z Dukli. Warto wspomnieć, że w 1997 roku, bezpośrednio przed kanonizacją świętego Jana, w Dukli przebywał papież Jan Paweł II. Dukla i okoliczne miejscowości były miejscem krwawych starć zarówno w czasie I, jak i II wojny światowej. O tych wydarzeniach przypomina Muzeum Historyczne mieszczące się w zabytkowym zespole pałacowo-parkowym z drugiej połowy XVIII wieku. W skansenie broni ciężkiej możemy oglądać armaty, działo pancerne, a nawet czołg, które były użyte w bitwie o Przełęcz Dukielską. Wojskowa operacja karpacko-dukielska trwała od 8 września do 30 listopada 1944 roku i pochłonęła ogromną liczbę ofiar.
120 kilka tysięcy zabitych, rannych po stronie Armii Czerwonej, około połowy tego po stronie niemieckiej. I jeszcze tutaj walczył Korpus Czechosłowacki, podległy rządowi londyńskiemu, ale walczący u boku Armii Czerwonej, który stracił 6,5 tysiąca zabitych, rannych i zaginionych. I powstała ogromna bitwa tocząca się w górach, w Beskidzie Niskim i częściowo w Bieszczadach, lewym skrzydłem, która dla nas może nie znana, bo nie było polskich oddziałów, ale dla Słowaków, Czechów, Ukraińców, ponieważ tu walczył pierwszy front ukraiński, Rosjan ciągle jest bardzo wielką bitwą, pamiętaną i wspominaną i obchodzoną uroczyście jej rocznicę. Nawet takim symbolem są nazwy klubów piłkarskich, chociażby Dukla Praga. To wszystko jest od tej naszej tutejszej Dukli, ta nazwa. Dla uświadomienia sobie tych ofiar, że niedaleko znajduje się cmentarz wojenny, w którym leży ponad 7,5 tysiąca żołnierzy z II wojny światowej Armii Czerwonej i 3,5 tysiąca około z I wojny światowej.
Beskid Niski to tereny, które dawniej były zamieszkiwane głównie przez Łemków, czyli górali karpackich. Udajemy się teraz do miejscowości Chyrowa, położonej 9 km od Dukli. Tam znajduje się dawna łemkowska cerkiew grecko-katolicka, wzniesiona w XVIII wieku. Obecnie jest to kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny.
Z kolei w Trzcianie, tuż przy trasie biegnącej od Dukli w kierunku przejścia granicznego w Barwinku, jest cerkiew grecko-katolicka pod wezwaniem Narodzenia Bogurodzicy. Świątynia pochodzi z drugiej połowy XVII wieku. Obecnie służy jako kościół katolicki. Uwagę turystów przyciąga zwłaszcza ikonostas namalowany w XIX wieku. Wyruszamy na wędrówkę górskim szlakiem, który poprowadzi nas na Cergową, zalesiony szczyt Beskidu Dukielskiego w Beskidzie Niskim. Cergowa zwana jest górą pełną tajemnic. Podążamy ścieżką przyrodniczą do Złotej Studzienki.
Sama Góra Cergowa widoczna jest z Dukli jako taka wyniosła ściana trójgarbna. Dostać się na nią prosto, ponieważ z centrum prowadzi gminny szlak, żółty gminny szlak turystyczny, który przechodzi przez tak zwaną Zakluczynę, później Złotą Studzienkę, rezerwat Tysiąclecia i na szczyt. Półtorej godziny jesteśmy na samej górze przy wieży, ale po drodze naprawdę sporo ciekawych historii, sporo ciekawych obiektów. W tym drzewostanie rośnie ponad 20 gatunków rodzimych drzew. To ewenement trochę, ponieważ polskie lasy nie są generalnie tak bogate, tak różnorodne gatunkowo. Ale najciekawszym elementem Góry Cergowej jest Złota Studzienka. To miejsce kultu, dlatego że tutaj właśnie święty Jan z Dukli, zanim został jeszcze świętym, zanim został zakonnikiem w ogóle, to zaczynał swoje pustelnicze życie.
Od źródełka Złota Studzienka, gdzie znajduje się kapliczka świętego Jana z Dukli, idziemy dość stromym podejściem w kierunku grzbietu góry.
Sam szczyt wznosi się na wysokość 716 metrów nad poziom morza, ale przewyższenie te 300 metrów prawie nad doliną daje mu taką dominację nad doliną. Kiedyś była to góra odsłonięta zupełnie, bo na grzbiecie zaczynały się wielkie pastwiska, więc z Cergowej było widać bardzo daleko. Dzisiaj dlatego, że z Cergowej nie widać wiele, postawiono wieżę. Stoi wieża tam widokowa i z niej właśnie przy dobrej pogodzie rozciągają się krajobrazy.
Drewniana wieża widokowa ma około 22 metrów wysokości. 16 km od Dukli, tuż przy samej granicy ze Słowacją, położona jest miejscowość Zyndranowa, uważana niegdyś za stolicę Łemkowszczyzny Wschodniej. Wieś otoczona jest górami i lasami. Ten przepiękny krajobraz całej okolicy stanowi część Jaśliskiego Parku Krajobrazowego. W Muzeum Kultury Łemkowskiej zapoznamy się z historią Łemków. Zgromadzone są tu eksponaty i pamiątki, które zachowały się na tym terenie po wysiedleniu ludności łemkowskiej w latach 1945-47. Możemy tu obejrzeć m.in. kolekcję łemkowskiego ubioru ludowego oraz wystawę eksponatów sakralnych.
W skład ekspozycji muzealnej wchodzi wiele obiektów, takich jak miejscowa kuźnia oraz XIX-wieczna chyża, czyli drewniany budynek mieszkalno-gospodarczy z zagrodą, gdzie w poszczególnych pomieszczeniach prezentowane są przedmioty codziennego użytku.